Witam was wszystkich bardzo serdecznie w Just Culture News, ja nazywam się Seth Donner. Większość fanów filmów o superbohaterach z niecierpliwością wpatruje się w premierę pierwszego filmu czwartej fazy MCU Czarna Wdowa. Jednak dla nas nie będzie to jedyna dobra premiera w tym roku, ponieważ jesienią czeka na nas Eternals, a od Sony dostaniemy Morbius i Venom 2. Ostatnio też poinformowaliśmy, że Sony zapowiedziało kolejny film na 8 października 2021 roku, co oznacza, że każdy kolejny rok przyniesie nam coraz więcej tego typu filmów. Nie wiemy dokładnie, o czym jest ten film, jednak mamy swoje przypuszczenia. Film o tym znajdziecie w prawym górnym rogu. Skoro mówimy już o Sony, to wygląda na to, że mają oni w planach kolejne produkcje i jedną z nich może być o osobie, która ostatnio podbiła serca wielu fanów. Zanim przejdziemy do sedna tego materiału, zapraszamy do zostawienia subskrypcji, aby być na bieżąco z każdą naszą produkcją. W ciągu kilku dni podsumujemy i omówimy wszystkie sceny i ich plany, które Marvel ostatnio ujawnił. Was to oczywiście nic nie kosztuje, a dla nas to naprawdę wielka motywacja. Po premierze Spider-Man Far From Home wiele osób zastanawiało się, czy to rzeczywiście koniec Mysterio, czyli przeciwnika Petera Parkera. Przypominamy, że pod koniec tego filmu Beck został postrzelony przez jeden ze swoich robotów i wyglądało to tak, że rzeczywiście zginął wtedy na miejscu. Jednak jest on przecież mistrzem iluzji, plus sceny po napisach pokazały, że nawet po tej wielkiej śmierci zdołał on, a raczej jego pracownik, namieszać w życiu Spidermana. Kilka dobrych miesięcy po premierze nadal nie jesteśmy pewni, czy rzeczywiście zginął, ponieważ były informacje o potencjalnym pojawieniu się Mysterio jako członka grupy Sinister Six. Jak podaje w swoim najnowszym raporcie strona The Illuminerdi, wytwórnia Sony chce powrotu postaci Mysterio do swojego uniwersum. Warto też przypomnieć, że jego postać nadal jest własnością Sony, a nie Marvela. Tak więc to właśnie niebiescy mogą spokojnie budować historię tej postaci w swoim świecie. Okazuje się, że Sony ma plan na solowy film o Mysterio, tylko jest jedna niewielka przeszkoda. Chcą oni, aby Jake Gyllenhaal powrócił jako aktor odgrywający tę rolę. Jest to jedyne wymaganie, aby wytwórnia rozpoczęła pracę nad tym filmem. Na dany moment według informacji na ich stronie są prowadzone rozmowy z Jake'iem i to tyle na dany moment. Sony już robi podbudowę do Sinister Six i wygląda na to, że przez kolejne lata to właśnie ta grupa będzie największym zagrożeniem Spidermana. Choć ten ma zapowiedziany film w świecie MCU na 16 lipca 2021 roku, to raczej nie jest to wielka przeszkoda do budowy tej grupy już teraz. Wiemy, że nawiązania do nich pojawił się już w filmie Morbius, który zadebiutuje w kinach niedługo, a kto wie, czy i nie w Venomie 2 także. Wygląda więc na to, że postać Mysterio może łatwo powrócić na wielki ekran, jeśli Jake zgodzi się ponownie zagrać tę rolę. Wiele osób twierdzi, że film wcale nie musi opowiadać historii po wydarzeniach ze Spider-Man Far From Home, ponieważ może opowiadać o tym, co się działo z Beckiem po Kapitan America Civil War, gdzie to został zwolniony przez Starka ze swojej firmy. Jego droga przez lata, gdzie to planował zemstę na Starku, a później na Spider-Manie, może przyciągnąć Wiele osób do kina. A wy cieszycie się z planów przywrócenia Mysterio na wielki ekran? Czy może jego historia już została domknięta? Dajcie nam znać w komentarzach. A jeśli chcecie obejrzeć film o potencjalnym pojawieniu się Avengers w drugim filmie Doktora Strange'a bądź omówienie fabuły Morbiusa, która wyciekła do sieci, to polecamy filmy, które wyświetlają się wam teraz na ekranie. A po więcej newsów i ciekawostek zapraszamy do subskrypcji, jak i na nasze social media, które znajdziecie jak zawsze w opisie tego filmu.